Witam serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj nagrywamy film, który jest zainspirowany w dużym stopniu waszymi komentarzami. Foteliki samochodowe. Temat, który mnie tak bardzo nie interesował jeszcze do niedawna, ale w styczniu tego roku wszystko się zmieniło. Urodziło mi się dziecko i wtedy okazało się, że foteliki samochodowe nie dzielą się tak, jak ja myślałem, na te tanie i drogie, albo te dla małych lub dla dużych dzieci. Okazało się, że jest to o wiele bardziej złożony temat, dlatego też dzisiejszy film nagrywam nie w pojedynkę, tylko z Rafałem Międzybrodzkim, który jest prawdziwie, prawdziwym ekspertem w tej dziedzinie. Cześć, Rafał.
Cześć.
Pierwsze pytanie do Rafała, jeszcze nie na temat poszczególnych modeli czy podziałów, tylko pytanie, dlaczego temat wyboru fotelika jest tak bardzo ważny?
Przede wszystkim musimy zdać sobie sprawę z tego, że jest to dużo bardziej istotna kwestia niż wybór wózka, jakim nasze dziecko będzie jeździło. Jest to dużo bardziej istotna kwestia niż to, jakie będzie miało ubranko, ponieważ od tego, jaki fotelik będziemy mieli w swoim aucie, zależy zdrowie, często też życie naszego dziecka.
O, o co należy pytać w sklepie, kiedy chcemy wybrać fotelik właściwy, odpowiedni dla naszego dziecka?
W dobrym sklepie nie musicie Państwo pytać tak naprawdę o nic, bo to sprzedawca powinien pokierować Państwa i jakby wybrać, czy pomóc wybrać ten właściwy i bezpieczny fotelik samochodowy. Natomiast przede wszystkim powinniśmy zacząć od tego, ile waży nasze dziecko lub według najnowszych norm, ile ma wzrostu. Druga sprawa, jeżeli chcemy ułatwić życie tak naprawdę sobie i, i osobie, która będzie nam pomagała dokonywać tego wyboru, to jest to, czy w samochodzie mamy system isofix, czy nie. Ważne też jest, aby podczas zakupu fotelika mieć ze sobą instrukcję obsługi samochodu, bo też czasami musimy się do niej odnieść.
Zanim przejdziemy do konkretów i szczegółów, może jeszcze, żeby uświadomić wszystkim widzom, jak bardzo ważny to jest temat, rzućmy paroma liczbami.
trzy tysiące dzieci rocznie jest rannych w wyniku wypadków samochodowych, natomiast setka z nich niestety ginie. Dla przybliżenia, dla porównania,
No nie wiem, dziesięć dużych przedszkoli?
tak, myślę, że to jest przynajmniej dziesięć dużych przedszkoli.
Czy ta duża liczba wynika z tego, że nie, ludzie niepoprawnie korzystają z fotelików? Czy to jest duży problem?
Według statystyki siedmiu na dziesięciu ma źle zamontowany fotelik w samochodzie lub dziecko jest w nim źle zapinane.
Warto wspomnieć, że najczęściej panowie wysyłają żony do zakupu fotelika. Dowiedziałem się o tym od Rafała, bo bardzo często właśnie są to panie, które dobierają foteliki według możliwości finansowych, ale też dobierając na przykład Kolor do tapicerki czy do lakieru samochodu. Tymczasem prawdziwie istotne kryteria są zupełnie gdzie indziej. Trzymasz teraz aż trzy instrukcje obsługi od trzech chyba różnych fotelików. Powiedz dosłownie w paru zdaniach, dlaczego warto zajrzeć do tej instrukcji po zakupie.
No pomimo tego, że wiemy już pewnie wszystko o foteliku, który kupiliśmy, warto jest jednak poświęcić pięć minut po zakupie, dosłownie pięć minut i zapoznać się z instrukcją obsługi. Tam znajdą Państwo informacje dotyczące nie tylko kwestii związanych z bezpieczeństwem, ale również to, jak dbać o nasz fotelik, jak go konserwować. I to naprawdę nie jest trudne. Poświęćmy te pięć minut nie więcej na to, żeby wiedzieć, co kupiliśmy.
Czy jeśli kryterium odpowiedniego dopasowania fotelika do samochodu jest spełnione, czy to już jest koniec wyboru, czy właśnie idziemy dalej? Jaki jest następny krok?
Przede wszystkim instrukcja obsługi nie odpowie nam na pytanie, czy fotelik będzie odpowiedni dla naszego dziecka. Oczywiście wyznacza pewne ramy i pewne standardy, którymi musimy się kierować i jeżeli nasze dziecko waży dwadzieścia kilogramów, to nie kupujemy dla niego fotelika, który jest przeznaczony do osiemnastu kilogramów. Natomiast jakby samo dopasowanie dziecka do fotelika, czy odwrotnie fotelika do dziecka, no jest bardzo szerokim tematem i tutaj musimy tak naprawdę zdać się na wiedzę i doświadczenie specjalistów.
Jeszcze jedno pytanie, bo foteliki dzielą się na przedziały, powiedzmy od zera do trzynastu i teraz pytanie, czy to należy traktować jako termin przydatności jedzenia, że dwa dni przed terminem przydatności to już lepiej może nie, czyli jeśli dziecko dochodzi do powiedzmy poziomu dwunastu kilogramów, to już lepiej przeskoczyć ten poziom wyżej, czy, czy odwrotnie. Jeśli mamy trzynaście i pół, to wciąż jeszcze możemy jeździć z tym fotelikiem. Jak bardzo dokładnie trzeba przyglądać się tym przedziałom wagowym i czy z wagą należy wsiadać do samochodu, bo dziecko jak przekroczyło, że trzynaście i jeden, już ten fotelik się nie nadaje.
Tutaj niestety apteka, czyli jeż-, rzeczywiście jeżeli dziecko przekracza wagę trzynastu kilogramów, a mamy fotelik, który jest przeznaczony dla dzieci do wagi trzynastu kilogramów, to choćby, no, choćbyśmy nie chcieli, wydawałoby nam się, że ten fotelik jest jeszcze odpowiedni, musimy go niestety wymienić.
Na jednym z regałów zobaczyłem fotelik za niecałe trzysta złotych i fotelik za prawie dwa tysiące złotych, które wyglądały na foteliki do tego samego jakby przedziału wagowego i wiekowego. W związku z tym pytanie, czy ten fotelik sześciokrotnie droższy jest sześciokrotnie lepszy? I odwrotnie, czy ten sześciokrotnie tańszy jest <laughs> sześciokrotnie gorszy?
Taki fotelik, ten tani od drugiego, em, różni się wszystkim. To znaczy, to są inne materiały, to są em, inne, inne technologie zastosowane w produkcji, czy podczas produkcji tego fotela. To jest oczywiście cały sztab ekspertów i ludzi, którzy badają tego typu produkt. I też należy pamiętać o tym, że często te tanie foteliki nie mają testów zderzeniowych, czy powiedzmy mają testy homologacyjne, natomiast to nie są testy, które jakby w jakikolwiek sposób oceniają te foteliki pod kątem bezpieczeństwa naszego dziecka. I to, że coś jest dopuszczone do sprzedaży, no nie znaczy, że jest bezpieczne. Natomiast ja tutaj podkreślę to, że z naszego punktu widzenia lepiej, żeby kupili Państwo tańszy fotelik, który będzie lepiej dopasowany do Waszego dziecka i do samochodu, którym jeździcie, niż najdroższy, który będzie dopasowany źle. Najczęściej do montażu foteli samochodowych będziemy używać dwóch systemów. Pierwszy z nich to trzypunktowy pas samochodowy, a drugi, który w nowych samochodach czy w nowszych samochodach jest już zupełnym standardem, to tak zwany system isofix. Może on znajdować się w widocznym miejscu, znaczy zawsze znajduje się w tym samym miejscu w samochodzie i to jest łączenie siedziska i oparcia. Bardzo często zdarza się, że uchwyty isofix w naszym samochodzie będą zasłonięte. Wielu producentów dodaje do fotelików samochodowych wyposażonych w system isofix takie piloty, które pomagają nam odsłonić uchwyt isofix i dodatkowo znacznie uprościć montaż. Warto również zwrócić uwagę, czy nasz samochód posiada mocowania top tether oznaczone kotwicą lub często nieoznaczone. Czasami nawet zdarza się, że znajdują się one pod tapicerką i trzeba się do nich dostać z użyciem różnych narzędzi.
Moi drodzy, jesteśmy w Skawinie i za nami jest wystawionych osiem fotelików. Ja mam ze sobą jeszcze jedną taką kamerkę na stabilizatorze, więc myślę, że spróbujemy tak trochę z punktu widzenia pierwszej osoby, ale też z kamery głównej. Postaram się to połączyć, może to będzie dla Was jeszcze bardziej ciekawe i widowiskowe. Rafał, mamy tu osiem fotelików, osiem decyzji do podjęcia, powiedzmy. Jak to Od czego zacząć? Urodziło mi się dziecko, prawda? Pierwszy przedział wagowy, cenowy, <laughs> wiekowy. Od, od czego mam zacząć?
Możliwości mamy sporo, natomiast najbardziej popularnym rozwiązaniem jest zaczęcie od nosidełka, czyli fotelika tak zwanego zero trzynaście. Oczywiście mamy tu różne wyjątki, przyjmijmy, że zero trzynaście jest typowym reprezentantem. Jest to fotel, który zawsze montujemy tyłem do kierunku jazdy. Możemy go montować przy pomocy trzypunktowego pasa bezpieczeństwa lub,
Tak jak tutaj instrukcja.
lub na bazie isofix. Montując go pasem będzie taniej, natomiast mniej wygodnie. Dzięki użyciu bazy isofix e, zaoszczędzimy czas, pozwoli na to też uniknąć ewentualnych błędów w montażu.
Ja potwierdzam, bo ja mam dokładnie ten model i dokładnie korzystam z tej bazy i muszę powiedzieć, że jest to niezwykle łatwe i szybkie. No właśnie widzieliście, fotelik został idealnie, poprawnie zapięty jednym ruchem i to jest fajne, bo jeśli jest gorąco, zimno, cokolwiek nam nie pasuje, śpieszymy się, po prostu jeden ruch, zamykamy drzwi, jedziemy. Na przykład jak Straż Miejska akurat sprawdza, czy parking jest opłacony, czy nie, prawda? W ostatniej chwili możemy uciec. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
Dobra. Drugą opcją, jaka pojawia nam się podczas zakupu fotela, to są tak zwane foteliki em, multiwagowe czy multigrupowe. W tym przypadku tutaj po-, będziemy mówić o kryterium wzrostu, norma iSize, każdy, kto będzie chciał sobie na ten temat poczyta. Natomiast dla noworodka też.
Dla noworodka też.
Em,
Czyli to jest alternatywa do tego pierwszego fotelika.
dokładnie tak. Możemy kupić, e, taki fotelik i w tym momencie pojawia nam się możliwość obrotu tego fotela. Dzięki temu łatwiej jest nam wsadzić dziecko, em, do samochodu, również, e, łatwiej jest to dziecko nam, e, wyjąć i tak jak wspominaliśmy, dzieci przynajmniej do dziewiątego kilograma muszą jeździć, em, tyłem do kierunku jazdy, więc taki fotel również tą pozycję nam, e, umożliwia.
Można go też przechylać.
Tak, można go również, e, przechylać i to jest też kolejna cecha tak naprawdę fotelików, e, które, e, pojawiają się jakby, e, dla tych troszeczkę starszych dzieci, że mają one możliwość regulacji. Możliwość regulacji kąta, e, nachylenia siedziska względem siedzenia samochodowego. I to jest też bardzo ważne, kiedy jedziemy w jakąś dłuższą podróż, to pochylenie naprawdę determinuje nam bardzo często to, czy dziecko będzie płakać, czy będzie spokojnie, e, spało.
Dobrze, i tu mówimy o foteliku już, który kupię dopiero za jakiś czas.
Tak, jeżeli dziecko nam wyrośnie z nosidełka, mówiąc wprost, lub pojawią się jakieś inne przesłanki, żeby ten fotelik wymienić, to najbardziej typowym rozwiązaniem jest kupno fotelika tak zwanego dziewięć osiemnaście, czy w tej grupie dziewięć osiemnaście.
Te dwa były... I tu spośród tych ośmiu y, takich przedstawicieli tu widzimy ile?
Trzech przedstawicieli. One tak naprawdę będą się różniły głównie systemem montażu.
Tych, tych trzech.
Natomiast co istotne, w tej grupie pojawiają się już pasy pięciopunktowe. W nosidełkach również takie pasy możemy spotkać, natomiast tutaj to jest jakby reguła. I bardzo ważna rzecz, my z tymi pasami nic nie musimy robić, to znaczy jakby nie demontujemy ich, nie kombinujemy, po prostu dziecko przez cały okres użytkowania tego fotelika korzysta z wewnętrznych pasów, w które ten fotel został wyposażony.
Rzeczywiście, jakbyśmy wrócili jeszcze do, tej, do tego Recaro, bo tu mam trzy punkty, prawda?
Tak, tutaj de facto powinniśmy zacząć od tego, że ten fotelik powinien stać w ten sposób, tak?
No tak.
Czyli montujemy go tyłem do kierunku jazdy.
Tyłem do kierunku. Tu jest jeszcze, mogę zwrócić uwagę na taki fajny patent, kiedy wszystkie te cztery kontrolki świecą się na zielono, to wtedy fotelik jest poprawnie zapięty. Bardzo proste, mechaniczne rozwiązanie, a skuteczne. Bardzo łatwo jest ocenić, czy wszystko jest zapięte i czy możemy jechać. I tu rzeczywiście teraz zwróciłem uwagę, tu mamy raz, dwa, trzy, a tu już mamy pięciopunktowy.
Mówimy o typowym rozwiązaniu.
Dobrze, no więc to jest kolejny szczegół, na który możemy zwrócić uwagę przy zakupie, prawda?
Mhm. Dokładnie tak. Wracając jeszcze do fotelików montowanych tyłem do kierunku jazdy, też często rodzice pytają nas, do jakiego wieku dziecko powinno jeździć tyłem do kierunku ruchu. Tak naprawdę im dłużej dziecko będzie podróżowało tyłem do kierunku jazdy, tym lepiej, ponieważ montaż fotela tyłem do kierunku jazdy i podróżowanie dziecka tyłem do kierunku ruchu jest dla niego dużo bardziej bezpieczne. Każdy z Was, myślę, jechał kiedyś pociągiem lub tramwajem, siedział tyłem do kierunku jazdy i w momencie gwałtownego hamowania no po prostu wciskało nas w fotel, mówiąc najprościej. Natomiast jadąc przodem do kierunku jazdy mamy efekt wyrzucenia do przodu. Stąd montaż foteli, foteli tyłem do kierunku jazdy, tak zwanych R W F-ów, jest w tym momencie dużo bardziej popularny i coraz większą część rynku zaczyna on obejmować.
Mamy tu takie foteliki, tak?
Tak, przykładem takiego fotela może być ten egzemplarz i jego rzeczywiście do mm, samochodu mamy możliwość jakby wstawić odwróconego tyłem.
I jest to również kolejny przykład na to, że przesiadając się z nosidełka, niekoniecznie musimy wybierać fotelik w grupie dziewięć osiemnaście, ale możemy na przykład kupić fotelik dziewięć, tutaj akurat dziewięć dwadzieścia pięć, który w teorii zabezpiecza nam dziecko przez dużo dłuższy okres czasu. I przykładem takiego fotela, który również jakby będzie multiwagowy, czy multigrupowy, mówiąc najprościej, jest fotelik dziewięć trzydzieści sześć. Jest to najbardziej popularny w Polsce przedział wagowy, czyli znowu przesiadamy się z nosidełka, dziecko przestaje jeździć w nosidełku i kupujemy fotelik dziewięć trzydzieści sześć. Natomiast życie jest troszeczkę bardziej skomplikowane i nie zawsze te foteliki będą w sposób idealny służyły nam przez cały okres, podczas którego będziemy ich używać. Jest to na pewno świetne rozwiązanie dla rodziców lub dziadków, ewentualnie jeżeli mamy drugi samochód i po prostu nie chce nam się przekładać fotela z auta do auta, możemy skorzystać z przedziału dziewięć trzydzieści sześć. Wtedy przez długi okres czasu będziemy korzystać z takiego fotelika, ale niezbyt intensywnie, więc nie będą te pewne jakieś tam minusy aż tak dużej roli odgrywały. I tutaj mamy następny, następny fotel, czyli jeżeli nasze dziecko wyrośnie z fotelika dziewięć osiemnaście lub pojawią się jakieś inne przesłanki, żeby ten fotelik wymienić, ostatnim typem fotela, z którego będziemy korzystać, jest fotelik piętnaście trzydzieści sześć. Jest to fotel, który zajmuje już mniej miejsca w samochodzie, jest on przystosowany do starszych dzieci i tak naprawdę tak, nie ma już wewnętrznych pasów, to jest bardzo ważna cecha i fajnie, że to zauważyłeś.
Widzę, że nie ma pasów.
Jeżeli instrukcja obsługi nie mówi inaczej, to przyjmujemy, że dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich foteli na rynku, które będą Państwo spotykać, czy w sklepach, czy podczas planowania zakupów, będą te wewnętrzne pasy miały do wagi osiemnastu kilogramów. I teraz jeżeli mamy fotel, który jest do osiemnastu kilogramów, to wiadomo, że po przekroczeniu tej wagi po prostu wymieniamy cały fotelik. Natomiast jeżeli mamy fotelik w grupie, tak jak tutaj dziewięć trzydzieści sześć, to te pasy wewnętrzne bezwzględnie musimy usunąć, jeżeli dziecko przekroczy osiemnaście kilogramów i de facto robi nam się z tego fotel piętnaście trzydzieści sześć, w którym dziecko jest już zapinane trzypunktowym pasem bezpieczeństwa.
Czyli podsumowując, na początku bezwzględnie zawsze przedział zero dziewięć, zero trzynaście.
Na początku.
Tak jest najlepiej, najwygodniej, najprościej.
Następnie przesiadamy się albo na taki skrót, czyli jednym krokiem od razu załatwiamy przedział aż do trzydziestu sześciu kilogramów.
Tak, ale pamiętajmy o tym, że będzie to niosło za sobą...
To jest pewien kompromis, prawda?
Tak, to jest kompromis, dobre słowo. Mhm.
I ewentualnie, jeśli mamy ochotę podzielić ten przedział wagowy na dwa mniejsze, czyli bardziej dopasowane do wagi dziecka, to wtedy wybieramy foteliki e, na przykład tamten dla starszych dzieci, a dla młodszych ten środkowy przedział by był ten fotelik na przykład.
Tak. Mhm.
Dobrze. E, I jeszcze może wróćmy na chwilę do tej bazy isofix. E, jak długo ono nam jest potrzebne? Jak długo nam będzie służyło?
I tu dotknąłeś bardzo fajnego tematu, czyli baza isofix. W tym momencie część producentów zaczyna przywiązywać swoich klientów do marki w bardzo prosty sposób, a mianowicie tej bazy używamy nie tylko do nosidełka zero trzynaście, ale możemy potem tutaj wpiąć kolejny fotel, który będzie najczęściej tego typu fotelikiem lub tego typu fotelikiem, czyli tak naprawdę do tych przysłowiowych osiemnastu kilogramów z pomocą jednej bazy możemy załatwić kwestię przewożenia dziecka w samochodzie.
Okej. Czyli od powiedzmy tych osiemnastu kilogramów już normalnie wpinamy tylko na pasy, tym bardziej, że one się przydadzą, bo tu pasów już nie ma.
Od osiemnastu kilogramów tak naprawdę isofix będzie nam pełnił trochę inną funkcję. On też będzie się pojawiał w tego typu fotelach, czyli piętnaście trzydzieści sześć.
Okej.
Natomiast za bezpieczeństwo dziecka, tak jak za bezpieczeństwo mnie czy ciebie w samochodzie, już stricte odpowiada pas trzypunktowy, czyli tak naprawdę dziecko jest trzymane przez pas trzypunktowy zupełnie tak jak dorosły człowiek. To jest, są reprezentanci grupy właśnie dziewięć osiemnaście. I tutaj mamy montaż fotela trzypunktowym pasem bezpieczeństwa, czyli montaż samochodowym trzypunktowym pasem bezpieczeństwa.
Mhm.
Isofix z użyciem pasa Top Tether i isofix z użyciem nogi stabilizującej.
Która wersja jest lepsza? Bo ja akurat mam u siebie, tak jak mówiłem w tej preview, e, taką nogę stabilizującą. E, czy to mocowanie przy pomocy, e, mocowanie Top Tether jest lepsze, gorsze, czy to jest po prostu inna koncepcja?
To jest inna koncepcja i każdy z tych rozwiązań będzie miało swoje plusy i minusy. De facto system isofix będzie się składał z trzech elementów, czyli właśnie będą to sztywne elementy mocujące i noga stabilizująca lub Sztywne elementy mocujące i właśnie pas top tether.
Okej, w naszym redakcyjnym Aurisie jest taki zaczep na tylnej części kanapy, więc alternatywnie ta opcja jest też możliwa do użycia, ale tylko w samochodach, gdzie taki zaczep jest. Bo czy każde auto ma taki zaczep?
Yy, to znaczy starajmy się, bo yy, musicie Państwo pamiętać o tym, że yy, my robimy wszystko, żeby poprawić bezpieczeństwo dziecka, a nie żeby zrobić coś na siłę, tak? Czyli na przykład jeżeli czegoś w samochodzie nie mamy, to nie prośmy szwagra, żeby nam przyszedł ze spawarką i dospawał isofix, tylko kupmy fotelik na pasy, montowany na pasy. Jeżeli nie mamy w samochodzie mocowania top tether, nie kombinujmy na siłę, tylko kupmy fotelik z nogą stabilizującą. I tak dalej, i tak dalej. Na rynku jest tak dużo różnych modeli, tak dużo różnych produktów, że na pewno Państwo znajdziecie coś dla siebie. I nie idziemy na kompromisy, jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa. To nie może być jakość, ma być jakość.
I w ramach podsumowania może warto wspomnieć jeszcze o tym, gdzie zmierzają technologie wytwarzania fotelików. Czy to już jest ostateczny kształt, czy niedługo pojawią się foteliki, nie wiem, z Wi-Fi.
Podobno w fazie testów już takie foteliki się pojawiają, więc to, co przyniesie przyszłość, jest na pewno zaskakujące i na pewno bardzo ciekawe. Są również w planach foteliki, które będą wyposażone w poduszki powietrzne, no i czekamy tak naprawdę. Branża jest na tyle dynamicznie rozwijającą się i na tyle ciekawą, że z każdym rokiem pojawiają się nowości. No i na pewno będziemy tutaj Państwa informować o ewentualnych newsach, tak, w tym temacie.
Czyli niedługo zobaczymy na własnym smartfonie informację o tym, że dziecko właśnie zrobiło się głodne. <laughs> Może fotelik to odczyta.
Może tak.
<laughs> Okej, to w ramach takiego podsumowania i zakończenia e, chciałbym podziękować za przedstawione wszystkie fakty. Mam nadzieję, że te wszystkie informacje, które zostały tu przekazane, e, pomogą zapinać foteliki i dzieciaki w odpowiednio tak, aby ta statystyka nie była tak słaba, czyli w tej chwili tylko trzy na dziesięć, prawda, osoby właściwie zapinają dzieciaki. E, I też, żeby statystyki ofiar wśród dzieci były w Polsce jak najniższe.
Dokładnie tak. Pamiętajcie Państwo, że to Wy odpowiadacie za bezpieczeństwo swoich pociech. My nie byliśmy w stanie tutaj w tym krótkim filmie przedstawić wszystkich szczegółów i wszystkich aspektów tego szerokiego, naprawdę szerokiego działu, jakim jest bezpieczeństwo dzieci w samochodach i foteliki samochodowe. Natomiast czytajcie, szukajcie wiedzy, pytajcie sprzedawców, egzaminujcie ich również i starajcie się nie śpieszyć się, bo to też jest ważne, podczas przygotowywania waszego dziecka do podróży.
Dziękuję bardzo za wszystkie porady.
Dzięki.
Dziękuję.